Witam. Piękny słoneczny dzień, wiatr, super pogoda. Nic tylko zasiąść na swojego jednoślada i przejechać się dla przyjemności. Nieważne jest, czym się poruszamy, czy motocyklem, czy samochodem. Ważne jest tylko, w jakim stanie jest nasz pojazd. Dzisiaj zaplanowałem sobie, że wykonam przegląd wizualny układu przeniesienia napędu w moim skuterze. Chcę wiedzieć, w jakim stanie są przeciwtalerze, pasek, wariator, czy są wyczuwalne jakieś luzy. Polecam robienie takich kontroli we własnym zakresie. W ten sposób ograniczymy możliwość awarii podczas jazdy.
Więcej czasu zajmuje chyba odkręcanie wszystkich śrubek. Sprawdziłem przeciwtalerze, są w bardzo dobrym stanie. Pasek nie jest sparciały ani popękany. Wariator też jest dobry, nie ma żadnych luzów. Aby sprawdzić rolki w wariatorze, musiałbym go rozkręcić, ale nie ma podstaw ku temu. Wszystko elegancko pasuje. Jedyne co zrobię, to usunę czarny osad, który osiadł w obudowie wewnątrz. No i zostanie wszystko pięknie poskładać. Także jak dbasz, tak masz. Aby uniknąć tych awarii, pchania motocykla, czy skutera, czy cokolwiek, to niestety trzeba co jakiś czas sobie zajrzeć do środka. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich amatorów jednośladów. Do usłyszenia i oby jak najmniej awarii podczas trasy. Cześć!
Oh shit!